Site leży.
Czwarty ma.
Dobrze, no chodźcie. Trzeba plantować, kurwa. Aha, aha. Zajebisty skan, kurwa.
Dobra, lewo, CT.
Zajebisty skan w ogóle gość mi zajebał, nie? Ej, Ninja, powiedz mi, czego ty nie zrozumiałeś? Powiedz mi, bo ja nie rozumiem tego teraz. Kurwa, twojego wyjścia.
No jak zajmuje się Heaven, to i mida się wybiega, tak?
Ale tak, ale zanim oni zanim dobiegną Heaven, kurwa, to chłopie jeszcze mija z 5 sekund, a ty żeś wyszedł od razu w pierwsze tempo.
Ale zanim
No ja sobie smoka zanim rzuciłem tam.
Tornado z najlepszym...
I wyszedłeś bez fleszy, bez niczego, kurwa.
Bo sobie smoka rzuciłem, rozumiecie?
Tornado z najlepszym respem był przed cave'em, no.
Ja pierdolę.
No nic.